Są takie imprezy motoryzacyjne, które potrafią naprawdę przytłoczyć ilością mięsa w mięsie. Pierwszy raz, kiedy poleciałem do Genewy na Motor Show, naprawdę rozbolała mnie głowa, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. To samo poczułem podczas Goodwood Festival of Speed w UK. 2 dni potrzebowałem, żeby się zaadaptować, przeprocesować wszystko, co się dzieje dookoła. I podobnie, słuchajcie, jest w Kalifornii, deszczowej Kalifornii, akurat w tym momencie, do której przyleciałem 2 dni temu. Jestem w Monterey na torze Laguna Seca, na największej imprezie dla rodziny Porsche, dla fanów Porsche, ale też dosłownie członków rodziny Porsche, którzy tutaj są. Jestem na imprezie Rennsport Reunion. To już 7. edycja tego typu imprezy, monobrandowej, dynamicznej imprezy, bo tu jest mniej więcej tak jak w Goodwood. To nie jest tylko tak, że wspaniałe auta, cała historia Porsche, która liczy 75 lat, że sobie tutaj stoją i są podziwiane, ale też jeżdżą po torze i to naprawdę ścigają się dosłownie po torze. Z przyjemnością zapraszam Was na najnowszego vloga ze Stanów. Postaram się Wam pokazać, co się tutaj dzieje, mimo że tą imprezę odwiedza 80 tysięcy osób, więc no, wierzcie mi, naprawdę tłumy. Już wiem, że nie jestem w stanie opowiedzieć Wam o wszystkich samochodach, które tutaj się znajdują, ale pierwszy namiot, który mam po swojej prawej stronie, zaraz przy wejściu na imprezę, po prostu zobaczcie, co się tutaj dzieje. Tak jest, to jest Ruf Yellowbird, który dobre, no, prawie 40 lat temu rozpędzał się do 340 km na godzinę i był najszybszym autem drogowym, jakie było produkowane. Wczoraj przy tym samochodzie pozował sam Alois Ruf, założyciel rodzinnej firmy, która doskonale wszędzie tunuje samochody od wielu, wielu lat. Powstało ich naprawdę niewiele, muszę sprawdzić, ale 30 kilka egzemplarzy, około 40, no prawdziwy rodzynek. Jeżeli przejdziemy kawałeczek dalej, zobaczcie. Carrera GT, wow, poprzeparkowywały się troszeczkę. Ile tu jest egzemplarzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> Chyba w każdym możliwym kolorze na tej imprezie. GT Silver, jakiś tam odcień żółtego, whatever, nie pamiętam. No i to jest chyba PTS. Skoro mogliście przed chwilą zobaczyć starego Yellowbirda, którym Stefan Roser dosłownie przejechał bokiem każdy zakręt na Nordschleife, to musi być też w tym miejscu najnowszy Yellowbird. I tak też jest. To miało chyba ponad 700 koni. No niesamowite auto zresztą, niesamowite to tu mogę mówić dosłownie chodząc koło każdego z tych samochodów. CTR kolejny.
356, 75 lat historii tej marki, docenianej zwłaszcza tutaj w Stanach, bo jeżeli chodzi o 356, o tuning tych samochodów, o wersję tych samochodów, to ich jest tutaj niezwykle, ale to niezwykle dużo. Kolejny Weissach 918. Chcę pójść jeszcze w tamten rewir, miniemy kilka klasyków, bo tylu 959 na metr kwadratowy to ja, słuchajcie, nie widziałem dosłownie nigdy. Kolejna sztuka. Mega. Martini 918 Spider. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dokładnie w tym miejscu. Bach. No. To wspaniała konfiguracja, bo na białych felgach. Mam nadzieję, będę mógł Wam to pokazać. Kolejne 959, które kojarzy mi się całkowicie z pierwszymi test drive'ami. <laughs> No po prostu wow. Każde z tych aut jest warte może nawet pod 2 miliony euro. Moja ulubiona specka na białych kołach. Petarda. Na imprezie Rennsport Reunion oprócz wspaniałych samochodów wyścigowych, drogowych, wyścigowe muszę Wam jeszcze pokazać, są też genialne osobistości związane z marką Porsche od wielu, wielu lat. To tutaj możecie spotkać takich kierowców, którzy wygrywali wielokrotnie Le Mans, czyli na przykład Dereka Bella z jego synem, który prowadzi transmisję dla Motor Trendu z tego eventu, czy Jackiego Ickxa, czy Marka Webbera. No tych kierowców jest tutaj od groma, więc podobna atmosfera jak w Goodwood i w tym przypadku. Rozdają chętnie autografy, pozują do zdjęć. Po prostu wspaniale. A w tym miejscu bardzo ciekawy kawałek historii Porsche. Traktory, które rozgrzewają się do wyścigu po torze Laguna Seca. Zobaczcie, Porsche Diesel i wyobraźcie sobie, że na przestrzeni lat 40-50 z haczykiem Porsche wyprodukowało 120 tysięcy traktorów. W tym samym czasie produkowany był model 356, którego powstało 70 tysięcy, więc w tamtych latach przede wszystkim Porsche było producentem ciągników. Szaleństwo. Wydaje mi się, że ten jest najbardziej dokoksowany, bo ma gigantyczne skrzydło z tyłu. A to jest takie Wall of Fame, jeżeli chodzi o modele Porsche. Możecie sobie wziąć flamaster i pokolorować. Już co prawda nie ma takich możliwości. Jeden z modeli. I tu gdzieś powinna być nasza praca. Zaraz ją znajdę. O, excuse me. Wybaczcie mi na chwilę. Czy ja się nie zapędziłem? Gdzie jest ten nasz polski samochód? Jest! Zobaczcie. 996. Nasza wspólna praca. Mam nadzieję, że docenicie.
A tak wygląda kolejka do sklepu z pamiątkami z tej imprezy. No jest po prostu gigantyczna. Słyszałem, że trzeba czekać 2 godziny. My na szczęście z przepustką prasową możemy tam wchodzić bezczelnie, bez kolejki. Jest też miejsce na mini handel. Mam tutaj dużo dekoracji związanych z marką. Zobaczcie. Taka ławeczka z Apple'owym 935 bodajże. Ładne rzeczy, ale za coś takiego trzeba zapłacić 2000 dolarów, czyli 9000 złotych. Masakra. Na miejscu znajdziecie też stoiska tunerów. Widziałem przed chwilą Techarta, no ale tutaj firma produkująca felgi. Felgi, które też rzadko widać na samochodach w Polsce przynajmniej, są kosmicznie drogie, ale uwagę zwrócił moją ten mocno dokoksowany Taycan GTS na felgach firmy HRE. Jak na Amerykę przystało, scena tuningu bardzo bogata, ale też fantazja mocna. Zobaczcie na to 996 z drabinką i z namiotem dachowym. No po prostu świetne. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale poliftowe 997 Turbo S. No tutaj kogoś <laughs> fantazja naprawdę mocno poniosła. Widzicie, co się dzieje? No, dokładnie. Kameleon. A? No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Naturalnie z nowości na parkingu dla klientów nie mogło zabraknąć Sport Classica, czyli 911 Turbo czy Turbo S-a z manualną skrzynią biegów. Ciekawa naklejka jeszcze na tym samochodzie, zobaczcie. Trzy pedały. I'd rather be driving a manual. I słusznie, bije brawo dla pana lub pani. GT-ków, GT3 RS-ów, GT4, GT4 RS-ów jest tutaj zatrzęsienie i samochód, do którego mam duży sentyment. Pierwszy GT3 RS, jakim jeździłem w Lipsku na torze. GT3 RS 991, tak zwany Mr. Purple Color Ultrafiolet. Pięknie się prezentuje, obok niego GT4 RS w jakimś ciekawym PTS-ie. No zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Zatrzęsienie. Dobra, idę jeszcze na trawkę pokazać wam taki mini konkurs elegancji. A na trawce zaparkowało kilka nowych aut w tej części. Tutaj kolejny PTS Sport Classic. Linden Green, drodzy Państwo. Elegancko. Z tą tapicerką w pepitę.
W centralnej części tego parkingu na trawce naturalnie królowa Carrera GT 2005 rok, ale to auto jest już na rynku długo. 20 lat, nadal wygląda pięknie, świeżo i ma przecież to genialne V10. Ponad 600 konne. Zobaczcie na to zawieszenie. Ja nie dziwię się, że ceny tych samochodów wystrzeliły ostatnio. I cały czarny 918 Spider. Ten akurat z 2015 roku. Rzadkie auto nawet tutaj na tym evencie, troszeczkę zapomniane. Tutaj z rejestracją bardzo fajną Beautiful British Columbia GT2 RS. Również w jakimś PTS-ie. No przecież tych PTS-ów jest tutaj od groma. Tak jak choćby ten Jade Green. Tutaj ciekawy 993. Myślałem, że to jest GT2, ale to jest jednak GT Tribute, więc zbudowane coś na kształt GT2, która była ekstremalnie rzadką 911. 930 na tych felgach wygląda naprawdę genialnie. To nie są period correct z tego, co widzę. No ale powiedzcie sami, czyż nie sztos? 79 rocznik. Oczywiście w historii drogowych aut Porsche nie mogło zabraknąć samochodów z silnikiem położonym z przodu. To jest 944 z 89 roku i obok, uwielbiam to auto, 928 S4 z 87 z tymi śmiesznymi pop-upami. No i centralny silnik w 914. Tych 914 jest tutaj naprawdę dużo. Kto grał w Need for Speed'a Porsche, na pewno będzie pamiętał te samochody. Ja wtedy za nimi nie przepadałem, ale powoli zaczynam się do nich przekonywać, zwłaszcza jeżeli mówimy o barwach Gulfa. To jest przepiękny egzemplarz 911 69 roku w kolorze Golden Green. Zobaczcie na tą narrow body, ale zobaczcie też na tą elegancję, na te fuksy, na tą tapicerkę, jaka jest w środku. No powiem szczerze, tym autem mógłbym stąd naprawdę, naprawdę wyjechać. Nie tylko tym, wieloma innymi, które tu są zaparkowane również. Nie brakuje też takich restomodów. Tutaj jest custom Mike'a White'a z 72 roku na bazie G-modela chyba. Zobaczcie, masa karbonów. No i ten tył dość kontrowersyjny. No jestem ciekaw, jak Wam się taka wizja 911 podoba. Kapeć potężny. No ja do końca przekonany nie jestem. Ciekawe, jak jeździ.
A to już totalny klasyk i pierwsza 911, jaką jeździłem, czyli 964. Dokładnie też jeździłem białą, C2 pamiętam, dzięki koledze Jarkowi. A to jest akurat wersja Carrera Cup na rynek amerykański. Takich samochodów powstało tylko 45 sztuk. Klasyczna, piękna, wąska buda. Marzenie. A kto to się nam tutaj pogubił i pomylił chyba eventy, co? A? Tu cię mam, ty. Z kolei z tej strony toru mamy parking, na którym znajdziecie każde, ale to każde wcielenie 993. Tam dalej 964, G modele, F modele. No klasyka, czyli od lat 63 do może 98 roku. Samochody tuningowane, samochody seryjne. Wszystko co najlepsze ze świata Porsche z tych lat. I to jest spacer, zobaczcie. Slant nose, czy flat nose, zwał jak zwał. Im bardziej się zagłębiam, tym więcej klasycznych G modeli, F modeli. Nawet nie wiadomo, na czym skupić wzrok. <laughs> Wygląda to wszystko naprawdę, naprawdę bajkowo. Tu widzę jakieś 992 się zagubiło. No, spróbujmy znaleźć coś takiego arcy wyjątkowego. Tego Rufa widziałem już wczoraj w okolicach korkociągu. Beautiful British Columbia, ależ fajny napis na rejestracji. RCT. Zobaczcie tylko na niego. Manual, rzecz jasna. No, przepięknie. Oprócz całej historii Porsche w Kalifornii jest jeszcze kilka nowości. Taki kierunek obiera Porsche, jeżeli chodzi o super samochód, czyli mamy następcę 918 Spydera. Teoretycznie to jest Porsche Mission X. Zobaczcie na ten design. Bardzo mocno przeszklony samochód. Już zamknięty, ale pokażę Wam na przebitkach, jak wygląda wnętrze tego auta. Cup 2R, czyli no, najbardziej agresywna opona drogowa Michelin. A to oznacza jedno. W tym aucie, myślę, będzie grubo ponad 1000 koni z elektrycznego silnika, bo to jest auto w pełni elektryczne. Mega ciekawie rozwiązany design tylnych świateł, które akurat w tym przypadku zmieniają kolor. Masa karbonowych elementów, dyfuzor tylny gigantyczny. No i oni z tym autem się czają na rekord na Nordschleife. Nic o tym aucie za bardzo nie wiadomo, ale wygląda naprawdę, naprawdę estetycznie. Przednie światła, spójrzcie tylko na to.
Cóż za estetyka. Karbon na przednim splitterze. Ciekawe auto. Szkoda, że elektryczne, ale naprawdę bardzo ciekawe. Przed chwilą wdrapałem się na najsłynniejszy zakręt na tym torze. Nazywa się Corkscrew, czyli korkociąg. I słuchajcie, wyjątkowa sprawa jest taka, że dokładnie tam za moimi plecami wideo nie oddaje pochylenia tej góry, ale dosłownie w ułamku sekundy spadacie jadąc samochodem 12 pięter. Doświadczyłem tego na prawym fotelu GT Trój w manualu. No i robi to ogromne wrażenie, bo przez chwilę miałem taki stan nieważkości. Mega sprawa. Really? It must be PDK. Yeah. That was pretty cool. Yeah.